Cześć, witajcie z tej strony ponownie Anihilator, a to jest Dark Souls dwa. Hmm, lecimy sobie dalej, no co? Yy, czy tutaj jest bezpiecznie w ogóle zeskoczyć? Tak chyba nie bardzo, ale dobra. I w to? Daleko, tak powiem, nie mam. Jakoś bardzo dużo życia nie straciłem, a mogę się cały czas leczyć. Czy tu się w ogóle po co skakać? Nie, się, chyba nawet nie da się zeskoczyć. To byłoby bardziej poprawne stwierdzenie. Dobra. Jestem po przerwie w nagrywaniu. Dobra, tu mogę zeskoczyć. Troszkę kamerka może się różnić ze względu na oświetlenie. Jest parę godzin później. No, spokojnie muszę sobie dzisiaj nagrać. O właśnie, Invade. Um, Parę odcinków. Jutro. O. A jutro będziemy nagrywać dalej. Okej, dobra, widzę, że chociaż raz nie oszukuję z poisem. Widzę, że mam na tyle dużo poisa, żeby go wybić z równowagi. To jest akurat dziwne, bo on akurat jeśli o to chodzi, to jest dosyć kłamliwy. Ma strasznie go dużo, znacznie więcej niż powinien mieć z taką zbroją. Zbroja chyba w ogóle nie powinna zapomnieć mu poisa. Tak to robi. O, dostałem. O, piromantem jest całkiem mocnym, ale widzę, że hawelki sobie świetnie z ogniem radzą. Magiem to mm, praktycznie, że na dwa strzały mnie ściągał. Tej samej ilości hapsa. O, a to zaboli? Proszę. Okej. Chyba nawet mnie nie trafił w ogóle. E, może lepiej się wycofać. E, to będzie go leczyć, aczkolwiek to działa nieco gorzej niż w innych sosach. W sumie tylko w trójce to jeszcze jest. Więc to leczy też mnie. Warto wiedzieć. Buff mu minął, więc można mu klepać ładne obrażenia. A, niestety jeszcze go to uleczyło chyba. Tam to wywaliło się w powietrzu. Dziwna wersja Combustion. Nie wiem, nie używałem jej chyba nigdy. I śmierć. No i nice. Grałem po raz pierwszy, to się bardzo z nim męczyłem. Dobra. No i teraz te stworzenia, z którymi nie za bardzo lubię walczyć. A, smokopodobne coś. Dark Souls jeden te stworzenia są poniekąd tylko jakby bez głowy. Mm, same nogi. Albo po prostu niedokończony model. Dobra, chodź do mnie. Chodź do mnie. Jak to mnie trafiło? W sensie spoko, to jest woda E O I. To bardziej jak heks wygląda niż... Dobra, chyba muszę podejść, żeby on do mnie podszedł. Dziabniesz mnie? Dziabniesz mnie. Oczywiście, że mnie dziabniesz i od razu pewnie zabijesz mnie, co? A jeszcze żyje, o dziwo. Dobra, to sobie klasycznie spierdolimy stąd. Tę stronę. Tak machnął, że aż się zawahałem, co chcę powiedzieć. Dobra. Mordo, dawaj jeszcze czas, tylko może bez graba, co? Ej, jak to mnie trafiło? Byłem w przewrocie.
Hmm, widzę, że magią to znacznie łatwiej się robiło. Jest sens, żeby z wami walczyć. Nie, nie ma najmniejszego sensu. Po prostu przebiegniemy sobie całą tę lokację, olewając ich wszystkich. Walka z nimi wręcz jest co najmniej męcząca. Okay. Najważniejsze w sumie, żeby ognisko zdobyć i potem jakoś to będzie. Ognisko już niedaleko. No nie. Jeszcze zaraz zginę od magii, czy błyskawic, czy czymkolwiek oni plują sobie. Może tego ogniska dobiec? Raczej nie. Chociaż naj, najważniejsze, żeby je odpalić, bo wtedy, bo wtedy będę musiał to przeteleportować. No właśnie. No to teraz mogą mnie nawet zabić, wygrane w to. A, dobra, zabijcie mnie już, to będzie szybciej. Po prostu się teleportujemy, ewentualnie chyba powinienem się już przy tym odrodzić. No nie ma sensu z nimi walczyć, jakby czarami dużo łatwiej to szło, a walka z bliska widzicie jak wygląda. To jest zbyt tankowne, żeby z tym walczyć. Bardziej, że no dropią tylko rodzaj tytanitu, który umożliwia ulepszanie zbroi i zbroi, broni od wzdłuż bossów, więc jakby nie potrzebuję tego w ogóle. No i się nie da tak tutaj zrobić, żeby ich w ogóle nie poagrować. Dobra, weźmy sobie tę znajdźkę. Wielkiego bohatera, więc powiedzmy, że okej. Okay. Znajdźki chyba nawet w porządku. Tak mniej więcej. No z tego ogniska widzę, że już łatwiej to wszystko zbierać niż jak się idzie normalnie. O, niestety ten się jeden zagrował. Hmm, tam będzie już bezpieczna strefa, więc muszę tylko tam dotrzeć. Tylko i aż. O nie, dobra, chyba ginę znowu. Szczęście tutaj mnie to nie boli. Czy coś pominąłem? Może... Nie no, wygląda jakbym wszystko zebrał. Tak. Ale czego też trzeba się po prostu poprzechadzać, widzieliście, da się to zarszować jak najbardziej i jak coś tam jeszcze zostało, to po prostu to się podniesie, nie? Nie chcę mi się tego robić, zresztą nie widzę, żeby tam cokolwiek się świeciło, chyba udało się wszystko chwycić. Tu sobie otwieramy przejście dalej. No i widzicie, to jest w ogóle się nie agrują. Jak już wejdziemy już na tę platformę, to oni już tam cofają się. Także bezpieczne miejsce w tym miejscu jak najbardziej. Hmm, tutaj będzie tylko przedmiot do podniesienia i będzie można tą windą się przejść, tylko mam nadzieję, że to nie pojedzie od razu w górę. Zresztą nie powinno.
Dobra. I tu jakiś mieczyk był? Coś w tym stylu. E, tak jest. E, co to za mieczyk jest w ogóle? W sensie warto go w ogóle używać. E, to nie był ten raczej. To jest ten. Mm, nie skaluje się z, ani z ogniem, ani z błyskawicami. W sensie ma te obrażenia, ale nie skaluje się z nimi. Fajną ripostę ma. Okej. Znaczy no, skalacja ze zręcznością na A też pewnie zrobi swoje, nie? Ale fajnie by było, jakby nawet na C miał skalację na błyskawice i ten jakiś zadaje od nich obrażenia. A tak to trochę nie bardzo. I to w ogóle sobie otworzymy chyba skrót do pierwszego ogniska w tym D L C. Dobrze pamiętam. Musimy wyjechać na górę maksymalnie. To jeszcze jedna winda chyba będzie do wzięcia w tym celu. To jest, bo tu jest przejście dalej, a my musimy iść tędy jeszcze. Weźmiemy sobie to ognisko, żeby już no, tych smoków... E, smoków. Dropią skamieniałą smoczą kość, więc zakładam, że to są smoki, nie? Już jakieś takie upośledzone. Żeby już tych smoków się nie wracać, tylko z tego ogniska już bezpieczniej. Chyba też szybciej, chociaż nie, wolniej by to mimo wszystko wyszło, co? Tak mi się wydaje. No właśnie, i tutaj mamy to ognisko. To mówiłem wcześniej, że tam nie ma coś, dlatego że winda jakby byłaby na dole, więc nie miałbym jak tam zejść. Chociaż ciekawe, nie próbowałem skakać tam z pierścieniem kota, chociaż by i tak nic mi nie dało, bo muszę zdobyć klucz, żeby przejść dalej. A no byłem w miejscu, w których byłem w poprzednich odcinkach, więc... Więc no jak najbardziej nie miałoby to sensu. Tę windę pamiętać trzeba, żeby odesłać z powrotem na górę. Żeby mieć już potem w razie jakiejś śmierci łatwiejsze wracanie, chociaż tam będzie kolejne ognisko za niedługo, więc no, powiedzmy, że to bardziej po prostu kwestia otwarcia tego skrótu. Dobra? Jedziesz na górę? Jedziesz, no to git. No i tu jakaś znajdźka. Tu człowieka, ile już mam? Trochę ich tutaj pozbierałem. trzydzieści dwa, no to więcej niż potrzeba do przejścia gry. Mm, ten teren, ten, ten. Dobra, e, tutaj zejście jest tylko jedno w dół. Nie pewno miał znajdźki, tak coś mi mignęło, ale nie. Tam nie, nawet nie ma po co przeskakiwać. Pierścień kota mógłbym założyć, żeby tutaj szybko poschodzić, ale powiedzmy, że olejemy to. No i tu się mogę troszeczkę poplątać, bo tu tego troszeczkę skakania jest. Mm, Okej, tu coś jest, nic nie ma, to możemy skoczyć sobie dalej od razu. Mm, tu bezpiecznie można zeskoczyć. Tu już się chyba nie skacze. Mm, stąd się skakało? Nie. Gdzieś indziej. Trochę tu pobłądzę w ten sposób. O, dzień dobry panu. Parowanko? Idealnie.
Na strzał niestety nie schodzi, aczkolwiek będzie wstawać. Ym, proszę tak, tego sobie dobijemy. No, jeszcze zdążę mnie walnąć. Fajny damage wchodzi nawet w nich. Hmm, jaszczureczki tutaj są. Może najpierw ciebie. Też to będzie na odwrót? Jest dobrze, no to... No to najpierw jednak nie ciebie. Puste skrzynie wszystkie tutaj były? Chyba tak. Chodź mordo, chodź. Zabijemy sobie ciebie. Ciekawe, czy on do mnie zejdzie, bo jak nie zejdzie, to będzie problem. No, zejdziesz stamtąd? Czy nie zejdziesz? Dobra, on chyba będzie woli na mnie właśnie strzelać, to nie. To sobie go lejemy. Jak obrócimy w ten sposób, no to on będzie raczej bezbronny. No i teraz jaszczureczki. Raczej ich nie za... O, dziękuję. Raczej nie dam rady ich zabić, bo one są tak zrobione, żeby nie dało się ich zabić wszystkich na, za jednym razem, to na pewno. Chociaż może by tam bombki porzucać. Pytanie, jakby się zachowywał, jak, no, jakbym tam wrzucił bombę. O wow, ile on ma życia. Ale zabiłem dwie. Magiem udało mi się chyba tylko jedną zabić, więc... No fajnie, fajnie. Mam dużo migoczących. Tutaj chyba wszystkie rodzaje by były, jakbym to wszystkie jakby udało się zabić. Trzeba się do ogniska wrócić i tutaj z powrotem przyjść i powinny się zrespić. Tylko warto obrócić też te... Mm, no... A, nie, chciałem to zostawić w ten sposób, żeby przejść. A, zjebałem. Cóż, trudno. To warto sobie to obrócić w taki sposób, żeby one od razu stąd nie wybiegły, bo przypominam, że tutaj był ten rycerz i gdyby to było w tej pozycji, że one mogą wybiec, no to wtedy po prostu one by wybiegły już jakby gdzie, zanim zabijemy tego rycerza i po prostu nam znikną. Więc trzeba pamiętać, że jeżeli chcemy zabić wszystkie, no to musimy to sobie obrócić w odpowiedni sposób. E, tu nic nie było, tylko chyba sprawdzam ściany, no ale nie pamiętam, że coś było. Nie wiem, po co to w ogóle wchodziłem, dobra, mniejsza. Sobie to w takim razie obróćmy. Nie będę tu raczej wracać, więc w sumie... A, dobra, trudno, niech tak będzie już. No w tę stronę raczej idziemy, bo tam patrzyłem, nic nie było. Mamy mościk jakiś, zakładam, że trzeba nie skoczyć. Tam nie ma po co skakać. No, mógłbym tam skoczyć, żeby H P nie stracić. E, od nogi, tutaj chyba z powrotem nie wejdę, jak tam pójdę. Mogę schodzić na dół. Tam doskoczę, tam bym mógł chyba wskoczyć, tylko po co? Jest tam niewątpliwie jakaś droga. Pytanie, czy nie zatoczę kółka, jeśli pójdę tędy. No to spora szansa, tam powinienem jeszcze być w stanie wrócić, co? Może nie? No to chyba zrąbałem. Chyba mogłem najpierw tam zeskoczyć. No cóż, trudno. Ym, gdzieś powinna być iluzoryczna ściana z ogniskiem, ale nie pamiętam gdzie. Także pewnie troszeczkę spędzę na jej szukaniu, chociaż powinna być oznaczona jakimś znakiem. Ciao, mordo. Pozwól, że cię sparuję. A, zjebałem. Oni mają niezłe D P S, więc trzeba ostrożnie.
Czonko chyba nie zdążę backstaba. Okej, na szczęście nie. Mm, okej. Oburącz jest to ciężej, widzę, jak trzymam miecz, to się go paruje. Ale nie jest to niemożliwe, jak widać. Na spokojnie. A i ta lornetka powinienem chyba wywalić, bo już drugi raz się pomyliłem. Eee, wywal mi ją stąd, mam łuk na tej postaci, więc nie przyda się mi lornetka. Dobra, tu zatoczyłem koło. Mm, tu mogę zejść niżej, ale to nie jest droga, którą ja szedłem, jak grałem magiem, więc chyba zrąbałem z tym skokiem, co? Eee, no tak, ale tam już nie wrócę raczej, na pewno nie w bezpieczny sposób. Czy tam jestem w stanie przejść? To mnie interesuje. Mm, bo tam mnie nie było, a wyglądało, jakbym mógł tam iść. Hmm, no cóż, jeśli coś tam było, to raczej to pominę. Nie będę się specjalnie tam wracać. Też nie wydaje mi się, że coś tam mogłoby być. Yy, dobra, to idziemy tędy. Nieco inną drogę obrałem, jak grałem solo, ale no cóż. Tędy widzę, że też da się zejść. To nawet w bezpieczniejszy sposób. Okej, tu powinno być więcej tych rycerzy. Tu będzie droga dalej. Okej, dobra, czyli w tę stronę gdzieś ognisko będzie? Tak to sobie przypominam chyba. Tutaj? Tak jest, dobra. Tam będą jeszcze rycerze, ale najpierw to ognisko, choć sobie chwyćmy. Może tak, najpierw weźmiemy sobie to ognisko, zejdziemy na dół i dopiero potem usiądziemy. Dwóch tutaj jest, z tego co pamiętam, więc poproszę tutaj. No chodź, chodź. Ideolo. Okej. Szczęście udało się wkleić backstaba, mimo tego, że byliśmy na schodach. Dobra. No, zrobił przewrót. No, fatroluje, fatroluje, ale najwyraźniej adaptacji dużo ma. Jeszcze jeden. Czy on się już zagrował i walczyłem z nim na górze? Jest tutaj. No, liczyłem na atak po rolu. Dawaj jeszcze raz. Za późno. Sporo ciosów klepią na jednym combo, więc ostrożnie trzeba, jak... Szczególnie jeśli nie mamy tyle H P co ja. Ja mam dosyć mocno już wygórowaną postać, no raczej zbyt dużo poziomów to mi już nie będzie dane podnieść. Yy, więc lepszych statystyk mieć nie będę. Co? Przeżył to? No okej. Mniejsza u niego. Yy, no właśnie, który mam poziom? sto osiemdziesiąty szósty, no to dziewięćdziesiąty to będzie taki chyba już kap już mój, raczej więcej mieć nie będę. Yy, czy coś jeszcze jest? Jak patrzę się, rozglądam, żeby na pewno niczego nie pominąć. Yy, stąd przyszedłem, tutaj zatoczymy chyba koło jeszcze. I znajdźki, czy to wyglądało mi? Okej, nieważne. Tutaj skrzynie są, kolejne pootwierane i chyba za mną będzie jedna zamknięta, co? Nie, jest też otwarta. Nie wiem, czemu są takie pootwierane. Nie wiem, czy coś da się zrobić w tej kwestii, że one się później zamkną, nie mam pojęcia.
Dobra, wracamy do ogniska i pójdziemy sobie tą drogą, którą faktycznie powinienem iść, bo tu tylko chyba po znajdźki byłem. Jakąś jedną czy dwie zebrałem. Mm, Okej, w tym odcinku no, jednego bossa przynajmniej chcę pokonać. No, pytanie ile ze smokiem mi po prostu zejdzie, nie? Mm, bo tego bossa przed smokiem, nie pamiętam jak on się nawet nazywa. A, w każdym razie słyszymy jej śpiew, to powinien się udać w jednym odcinku, jeszcze tym. Tam na pewno da się wejść, to już pamiętam tylko... Nie pamiętam dokładnie skąd tam się wchodzi. Może to niżej było dopiero? Nie, tutaj da się wejść. Okej. Okay. Tam jakąś znajdźkę widzimy, to jeszcze paru tych rycerzy powinno być. Nie wiem, czy nie będę chciał się leczyć przy pomocy kryształu, żeby na bossa mieć na pewno full. E, czemu to nie weszło? No, teraz siadł atak po rolu, więc dostał tutaj karę za to. Mogę ci już bić. Nie, nie mogę. Jak gracz jesteś. Okej. Resztką staminy, bo resztką staminy, ale udało się. No i git. Możemy się uleczyć kamykami. Żeby te estusy mieć. Tam jeszcze jeden jest i chyba to będzie ostatni w tej części mapy. Jeśli mnie pamięć nie myli. Backstaba chyba ciężko mu zapodać, co? A no właśnie. Dawaj mi to naparowanko. Okej, zły timing. Teraz dobry. No i najsik. Nie obraca się do przeciwnika plecami, mordo, no. Powinieneś wiedzieć, żołnierzu jebany. Nic nie umiesz. Dłuższe, dłuższe, no dłuższe lubię, chociaż tak jak mówię, zbyt dużo to one mi już nie dają. Kamyczki do wymiany, ile ich mam? Pewnie już sporo, co? A nie, musiałem być jakiś czas temu. Może poza nagrywaniem coś takiego robiłem, nie pamiętam. Tutaj chyba też w tej części wszystko. Także możemy sobie wrócić na właściwy szlak. Mm, Okej. Tutaj, czy tutaj się zeskuję? Obojętnie chyba w sumie i tak będę musiał kamyczka użyć. Chyba jeszcze tutaj jacyś ci rycerze będą, tak mi się wydaje, że powinni być. Albo taki z jeden lub dwóch. Coś takiego? Cokolwiek tutaj było? Nie pamiętam. Ale to sprawdzić. A, chyba jednak pustki. No cóż. Dobra, użyjmy sobie człowieczeństwa. Estusy chyba wszystkie zachowałem, więc przyjemnie. Daj mi może jakiś kamyczek większy, żeby to szybciej się regenerowało. No i ta walka. Ta walka będzie wszystko zależeć tak naprawdę od tego, mm, Jak zachowa się osior i co przyzwie. Hmm. Czy ona biła od tego, od klątwy? Chyba nie, tylko od heksów. To mi się nie przyda. Chyba tylko od heksów. Zjedzmy sobie może coś, co mi w takim razie z tym pomoże. Czyli... A i nie chciałem tego przepisać, nie to menu. Dobra, zjedzmy sobie wszystko, co możemy, żeby tego buffa jak najwięcej sobie zapewnić. Hmm, tylko jedne takie mam, no dobra. Skamienienie to nie. Weźmy sobie, zapytajmy jakiś buffa na broń. Zjedzmy sobie jeden z tych, o właśnie tych. Zręczność też mogę sobie zwiększyć, fajnie. Mam nadzieję, że to się stakuje, a nie tak jak w niektórych, a nie tak, że to się wyłącza każde po kolei, tylko że faktycznie to działa. No dobra. Lecimy. dwadzieścia minut. Powinienem z wszystkim zdążyć. No to myślę nawet ładny, tym bardziej, że pewnie miał jakieś e, zmniejszenie obrażeń. Oj, to będzie eksplozja. Ważne, żeby przywołała szkielety, a nie Velstadta, bo jakby przywołała Velstadta, to raczej będzie albo G G, yy, albo co? O, może jeszcze się nie zbliżajmy do tego. Teraz. Albo G G, albo po prostu będę musiał zresetować walkę, że tak to ujmę, i przyjść do niej następnym razem po prostu. Okej, szkielety. To tak, szkielety sobie zabija. Jeszcze nie? Co robisz? Nie wiem, co zrobiła jeszcze. Dobra, ważne, że szkielety, żeby zabić. Okej, kolejna strzała. Eksplozje będą coraz jakby większe, że tak to ujmę. Pod tym względem, że więcej się będzie ich pojawiać wraz z upływem walki. Szczęście nie rani tych szkieletów, bo gdyby to robiła, to byłby duży problem. To tak, to możemy sobie na spokojnie po prostu jednego zostawić. Jak go zostawimy? A, mam dosyć obszarowe ataki, więc w sumie uwaga. No i trzeba ostrożnie z tym. Okej. Okay. Oj. No właśnie, pojawia się ich coraz więcej wybuchów. Mhm. Chociaż dziwne, bo nie, zes nie zespawnowała ich, przy, że tak powiem, na mnie, tylko obok. Dlatego się zdziwiłem, bo zrobiłem rola, żeby uniknąć, a oberwałem, tak jak teraz. No irytujący boss niewątpliwie. Dobra, co ty sobie tam ćwiczysz? Eksplozja znowu. Dobra, uleczmy się. O, siema mordo. To tak, żeby szkieleta nie zabić. Żadnym pozorem. Dobra, gdzie ty znowu jesteś? Więcej eksplozji. No, trochę ta walka już trwa. Na taki wręcz wbrew pozorom trzeba uważać. No niestety chyba... Okej, dobra, na szczęście nie. Zabiłem szkieleta.
Ja mordo, krótko te buffy w sumie trwały, ale jakoś długo się z nią męczę. Oj, niestety oberwę troszeczkę. Dwa ciosy, bo zły roll wykonany. On pół H P teoretycznie już nie ma, chociaż ja też nie mam połowy stusów ponad. Okej, okay, ten atak lubimy. A tego ataku nie lubimy. Okej, dobra, nie trafiła mnie drugim. Powinien się uleczyć korzeniem. Co robisz? To to se możesz. Tu ostrożnie. Miny nie mam, mój błąd. Zapłacę za niego? Chyba jeszcze nie. Okej. No ten atak jest w ogóle niegroźny tak naprawdę, bardzo, bardzo łatwo go uniknąć. No halo, ten korzeń przywraca życie czy nie? Ej, co jest stało? Ten korzeń nic mi nie przywrócił życia. Zjadłem go. Miałem dziewięć, mam osiem. Nic mi nie przywrócił. Przecież... Nie, nie, ja to zaraz będę... Ja to sobie sprawdzę, bo jestem pewien, że ten korzeń przywraca życie. Czemu tego nie zrobił? Przywraca punkty życia przez długi czas. No to fajnie, że przywraca, skoro nawet o milimetr ten pasek się nie ruszył. Po jego zjedzeniu. Szybkie grzbiety powinny już działać w takim razie. No nic, przebiegniemy się tam, daleko nie ma. Tyle dobrze i żadnych wrogów nie ma po drodze, taka prawda. Yy, no to fajnie bym sobie zeskoczył. To jest tutaj. Mogę troszeczkę potracić przy schodzeniu. Dobra. Ostrożnie przy takim, przy takim skakaniu, bo nasza postać w Dark Souls dwa robi, lubi robić przewroty. Mm, Okej, to nie było zamierzone. Mm, daj mi coś. Uleczmy się jakoś. A, przyspieszmy to jeszcze bardziej. Dobra, powinno styknąć. Zapytajmy sobie tego buffa na broń. Bo akurat to było w miarę fajne. Pastylek nawet już nie mam, to staminę mogę sobie chociaż zapodać. No i lecimy. Próba druga. No, raczej się wyrobię, chyba że znowu będzie śmieć albo przywoła Velstata. Raz, dwa. Co tam robisz, mordo? Ała. Czy to jest to? Tak, to jest to. No to się uleczmy. Już skończyłaś tam tymi uszami się bawić? No to zajebiście. Damage dosyć ładny, no tego nie da się zaprzeczyć, no ale... O, też nas bije dosyć mocno. Póki nie ma żadnych przyzwańców, to będzie easy, nie? Ale... Mm, eksplozja. Trafiła mnie, okej. Dobra, znowu szkielety, miło.
No to tego już nie ma. Niestety zosta- zabiłem tego bez tarczy. Okej, to się w miarę bez tego nie zabijamy przecież. Także nie targetujemy go nawet. A, niestety. Mhm. Błagam, nie traf tego szkieleta. Dziękuję. No okej. Pół H P już zjecha- zjechane, idzie troszeczkę lepiej. Przynajmniej na razie. Okej, to zadało mniej niż sądziłem, że zada. Nawet bez buffa na odporność na heksy. Nie widzę drugiego, na szczęście nie trafiło mnie. Okej. Może zanim się tepniesz? Zdążyłem. Uciekaj od tego, bo to troszeczkę może już bić, coś czuję. Tak, takie mam dziwne wrażenie, że to jest taki atak, który ma nas, nie wiem, one-shotnąć, coś w tym stylu. No okej, może dobrze, że w sumie zostawiłem tego z tarczą. Tyle to, bo jakby był bez tarczy, to pewnie byłby, biłby większe obrażenia. A, zajebiście. Okej, udało się uniknąć jakimś cudem. Niestety trafiła mnie swoim tym, nie wiem, kosturem. Nie, to jest jakiś topór w sumie bardziej. Yy, zjebałem? Zjebałem. Mm, no nic no, chcę go zabić, tego bossa, no. Magiem też chyba za pierwszym razem tego nie zrobiłem. Ze dwa, dwie, trzy próby też były. No nic, póki nie przyzywa Velstadta, to jest w porządku. To da się zrobić. No niestety Velstadt to ma tyle hapsa, że to w ogóle zachodu, żeby próbować zwalczać ich obu wtedy. Zaletą posiadania Velstadta jest to, że... Też nie, nie jest to zaletą. Chciałem powiedzieć, że zaletą jest to, że jest tylko jeden i że jest wolniejszy od tych szkieletów, aczkolwiek damage jest o tyle większy, że, że chyba jednak nie. Dobra, użyjmy sobie człowieczeństwa, żeby tylko H P mieć jak najwięcej. Jakieś tutaj jeszcze trawki trzeba nie pozjadać. Kolejny buffik na broń. Nie wiem, czemu tak krótko trwa ten buff. Zawsze wydawało mi się, że trwał nieco dłużej. Mm, dobra, zręczność to chrzanić, ona i tak za mało mi daje obrażeń. No, to jest, jeśli się nie mylę, zwiększa o pięć punktów. Dokładnie siły i zręczności, zależnie od tego, który zjemy. Więc no, żadna z tych wartości nie robi jakiegoś gigantycznej różnicy na nas, w naszym ostatecznym damage'u. Ile to będą jakieś trzy cztery punkty przy zjedzeniu jednego z takich. Na siłę przynajmniej. Ała. Na szczęście tylko jeden cios mi wkleiła. Co ty robisz? Kobieto, mogłaś mnie walnąć kosturem znowu. Czy kosturem, no. Nie jest kostur, no. Bardziej taki topór.
Mm, <laughs> dobry. Szkielety znowu. Ja cię kocham, babo, nie? Te te szkieleciki. Bardzo łatwiej całą sprawę. Okej, udało się znowu tego starczą zostawić, co jest, jak już mówiłem, dobre. Tam tworzysz ognie, no to spoko. Otwórz to ognie. Teraz chyba eksplozja będzie? No tak. Czy eksplozja, no. E O I dookoła siebie. Mm, serio, to nie jest Gwendolyn, więc to nie weszło. O, stagerek, niebezpieczny. Nie wiem, czemu postanowiła machnąć, ale dobra. I to na rękę. Star będzie machać. No tak, z góry jest bardzo groźny. E, Okej, dobra, przeżył szkielet. To miło. Dopóki nie zabijemy tego szkieleta, to ona nie powinna, z tego co się orientuję, przyzywać niczego innego. Więc jesteśmy w miarę bezpieczni. Okej, nie udało się rolnąć tego w prawidłowy sposób. Na szczęście... Oj! Ja powiedział, że na szczęście zrobi atak bronią, więc jestem poza jej zasięgiem, ale jakimś cudem tak nie trafiło to, co? Okej. Zasięgnąłem. Zobaczcie, gdzie ja jestem, a gdzie ta eksplozja wcześniej nie dawała. To jest cheaterskie. To było już cheaterskie. No nic, to co? Smoki ona w następnym odcinku? Sorry, dwadzieścia dziewięć minut. Poprzedni plik waży pięć i pół giga. Ten będzie ważył z jakieś osiem. Że, przez to, że jest o pięć minut dłuższy, więc niestety ona w następnym odcinku. No co? To by było niestety na tyle. Trzymajcie się, cześć.